Siemanko ekipa, dzisiaj kolejny film treningowy. Akurat jestem na wyjeździe, więc sobie lubię tutaj robić treningi na świeżym powietrzu. Spróbujemy zrobić trochę inny trening, użyjemy sobie maczug, użyjemy sobie takiej piłki trzykilogramowej, wpadną może jeszcze do tego gumy, hantle. Ogólnie mam nadzieję, że ten trening będzie inspiracją dla Was, jeśli chodzi o ćwiczenia. Będziecie mogli sobie zrobić cały taki trening, jeśli macie sprzęt, którego ja używam, albo podłapać jakieś ćwiczenia, jak macie tylko niektóre sprzęty. Zaczynamy!
Jak widzieliście po ćwiczeniach, jest to bardziej trening wydolnościowy niż typowo siłowy. Dobrze jest go zrobić sobie na przykład w dwóch, trzech rundach, bo nie ma tutaj dużo ćwiczeń. Ustalacie sobie czas na wykonanie pracy i czas na odpoczyn-, czas na odpoczynek i lecicie sobie potem te rundy na przykład dwie, trzy, tak żeby się zmęczyć, tak żeby sobie to przepracować. Parę tam elementów było, można powiedzieć, pod sporty walki, więc też sobie można to wykorzystać. Oczywiście część sprzętów możecie zamienić, bo jak nie macie maczug, można sobie zrobić ćwiczenia na przykład na barki hantlami, ale ogólnie chciałem Wam pokazać kolejny trening, może będzie dla kogoś inspiracją. Jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, pomysły na nowe filmy, piszcie w komentarzach. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, zostaw suba, bardzo to mobilizuje do dalszej pracy. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, cześć.